Posłuchajmy drugiej części tomiku poezji Andrei Patrycji Czasak pod tytułem Niezapominajko. Czyta autorka.
Kobieca torebka czy mózg? Co pojemniejsze? Tak. Dałabym nawet radę uwierzyć, że drzewa są bez powodu i bez przyczyny od lodu przechodzimy do zimy, ogrodów i kwiatów. Drzew. I dziuple w nich jedynie mankament. Dziura w całym niedobudowanie. Tak jak niedokończenie schodów w jeszcze nie naszym domu. Potrafiłabym się przemóc, powiedzieć, że świat bez przyczyny i każda z jego godzin to nic, bo godziny nie trwają wieczność. A bycie człowiekiem jedynie konieczność, bo tak się zdarzyło przypadkiem. Powiedzieć bym mogła, pomyśleć. Ukradkiem ukruszyć liść i ukradkiem ususzyć chabry w wołaniu do Yeti. I bez znaczenia zawołać, nie czekając na słów odległość i ilość. A jeśli nie istniejesz, to jak ja istnieję? I jak istnieje miłość? Haber. Usnęłam obok kamienia. Obudziłam się jako haber. Niewielki kwiat o błękicie tęczówek, bławatek kochający się w masie błahostek, mały chwast z odbiciem nieba bez pokrycia. Ich Titanic. Dziurawa szalupa i koło ratunkowe. Rubinowo-perłowe i sine dla powiek od morskiej wody. Szarpią się w czynach, w decyzjach szarpią i na mieliźnie lądują z tratwą ponownie. Kurs rejsu się zmienił? Zapytał marynarz. Krzyk mew zagłuszył odpowiedź. Czy zginął? Rejs odwołali. Zboczyli z drogi. Tej jednym słowem zawartej żeglugi. Milkną, choć wcześniej sztorm słów odbijał się o cztery ściany. Krzyczą, choć fale łez płyną jak źródło za drzwiami. Kładą się spać i bez zachodu, bez czułych słów i pocałunków, giną w pościeli jak w martwym morzu. Każdy z nich na innym brzegu. Warszawo. Zastanawiam się, czy mogłabym pokochać duże miasta. Te kawiarnie na rogu i to drzewo przycięte, co by zmieścił się dodatkowy stolik. Menu na stole.
I tysiące świateł o zmroku i gasnące pokoje, w których zapalają się ciała przytłumionym płomieniem, aby w końcu wywołać żar, pożar, ugaszony ostatnim pocałunkiem. I ten szum aut, potok na autostradzie, każda z myśli w każdym nieładzie. Milion możliwości, miasto milionowe i milion wspomnień w nietuzinkowych głowach. Wciąż zastanawiam się, czy mogłabym pokochać duże miasta. Droga Warszawo, wieczór, gasną światła. Ty mi zapal jedno przed domem i jedno we mnie. I mnie nazwij. Daj mi odpowiedź. Przychodzi taki czas w życiu, kiedy niczego nie można być pewnym. To, co się wiedziało wcześniej, wydaje się błędne lub niezrozumiałe. To wszystko wali się. Całe moje jestestwo, bycie, kruszy się, rozpada i nie można pozbierać kawałków. Następnego dnia trzeba wstać z łóżka jako względna całość i funkcjonować. Niepewność. Gdy? Teoria względności świata mi nie tłumaczy. Deltą nie wyliczę obrotu spraw. Ciał niebieskich nie ujmę w teleskopach, a spełnienia marzeń szukać nie będę wśród spadających gwiazd. Nie ma w miłości wzorów skróconego mnożenia, a na skróty wynik może wyjść błędny. Jak tu przyrównać siebie do piękna, gdy przyrównuje się do zera? I jak można czuć wszystko, gdy nie czuje się nic? Trzy gwiazdki. Wytknijcie mi proszę obecność. To dodatkowe krzesło przy stole i dodatkowe oddechy w domu i dodatkowe słowa. Wyśmiejcie mi w twarz moje myśli. Wyśmiejcie mi miłość do liści. Nie tylko kwiaty można darzyć miłością, lecz też to inaczej złote, co szeleści. Powieście mnie proszę na jednym z obrazów. Oglądajcie jak dzieło sztuki, a później jako krytycy obeznani stwierdzajcie, że nic tu pożytku, nic tu nauki i rzetelności. A obraz z konieczności popełniony przez dwóch malarzy, którzy nie dogadali się ze sobą co do wymowy interpretacji obrazu. A stosy marzeń to wybryk natury i same bzdury. Jakaś abstrakcja. Impresjonizm, co zahacza o chmury, nie dotykając ziemi. Zamiećcie pod dywan moje uczucia, pod dywan zamiećcie każdą łzę. Przejedźcie po niej mopem. Może po prostu pogodzić się z losem pod dywan, gdzie duszę się i dyszę z płaczu. Lecz oni tego nie zobaczą. Z miotłą na pokaz zamiast odkurzacza. Pustka.
Pokolenie puszkowe. Pokolenie puszkowe słucha metalu i dzwoni mu we łbie dzwonkiem ze skwaru przegrzanego umysłu. Konserwator, obserwator rzeczywistości, konsumujący konserwę nicości. Człowiek. Puszka. Instytucja miłości. Wszystko znosi, wszystkiemu przytakuje, we wszystkim pokłada pościele. Cierpliwa na ułamek rozpięcia guzika. A metka? Powie zbyt wiele. dziewięćdziesiąt procent poliester, dziesięć procent bawełna. Metka na nitce? Na sznurze. Rozmiar uczucia X X L. O kilka numerków za duże. A, właśnie. Na rzecz działalności umarłaby ze wstydu. Cisza. Wrona. Po lustra obu stronach w odbiciu tym w zwierciadle siedziała z wroną wrona wciąż kłócąc się zajadle. I tak otwiera dzioba i tak to głośno skrzeczy, że nikt nawet nie zważa na tak okropne rzeczy. Bo jej sąsiadka, ta z gałęzi wyżej, skrzeczy urażona, gdy zasiądzie bliżej. Ziarno zaś kradnie zawsze inna wrona. Och tak, to ona, och tak, to ona. A gdy zagarnąć chce z pola ziarno, to ludzie ganią i odstraszają. Nie dadzą nawet się poczęstować. Ziarna nie dają, ziarna nie dają. I sami dla siebie to ziarno mają. Gdy chce być biała, wciąż jest tak czarna. Gdy chwilę przykucnie, a sio, bo szkaradna. Gdy sama zaś smutna siądzie pod bukiem, omijają wszyscy wronę szerokim łukiem. Lecz nikt nie słuchał ptaków kłócących się zajadle, bo jak tu ma zrozumieć wronę siedzącą przy zwierciadle? Przed snem myśli. Przefrunął jak biała lotna ptaszyna. Przeciął powietrze jak zbrodniarz. Jednakże nie winił go nikt, bo to zima, podobna do wichrów i niepodobna. Wspiął się na wietrze w przeciwną stronę, spadł w dół na linię kamienia. I tylko słońce i jego promienie granicą były istnienia. Usiadł na ramieniu jak biały aniołek. Śnieg, mówią rano, a mróz chyba wieczorem. A może rano mróz, a śnieg, gdy już blaski. Nie powiem, bo nie wiem. Nie znam tej maski. Płatek ten śniegu usiadł na gałęzi i może ten mróz go tutaj uwięził. Zamknął w więzieniu wraz z martwym liściem. A on płakał. Nie wiedzieliście? Nie widzieliście łez zmarzniętego, jak łkał pod kasztanem wśród swoich dzieci?
Nie mówi się nigdy o śmierci liści, bo liść tylko spada i tylko leci. Lecz liść ten ostatkiem w zimowej modlitwie powiedział, że wróci ze wschodem. A wschód to wiosna, a wschód to kwiaty. Rankiem to czy wieczorem. Może wyjdzie niedługo za kaucją słońca, wśród deszczu do, wśród deszczu do życia się zbudzi. A ja pod tym wielkim siądę kasztanem i miną mnie, jak mijają wśród ludzi. Czy jestem więc różna od wszelkich liści? Mnie również zima zastanie. A wschód, słońce, wicher jak budzik. Powiem, że boję się, trwam, nie? Obudzi mnie, choć zasnę, ja jako liść ten w trawie. Poda mi rękę, może ujmie ramię. Snu owce podejdą pod bramę. Ile razy maski. Naucz mnie zapomnieć, prosiłam, ciastko zagryzając chleb powszedni. Cisnął mi w dłoń siedmiopak chusteczek. Nie dam ci zapomnieć. Nie proś o to. Wybacz. Za chóralną kurtyną. O, to chór w parafii. Brzmi, bo brzmieć potrafi. Słyszą ludzie jednak tylko część tę jedną, tę dopracowaną. Ona jest słyszaną. A gdzie fałsz, gdzie zgrzyty? Nie do twojej wieści. Bo to tylko tak wygląda, jakby człowiek melodię pieścił. Poza twoją świadomością nawet chichot i śmiech goszczą. Sopran lekko zjedzie z góry, alt próbuje witać chmury, bas pod ziemię się zapada, a tenorom istna biada. Tutaj źle, tu coś nie pykło. Palec po pianinie poleciał zbyt szybko, zjechał nieco w prawo. O tak, bardzo klawo. Ale już w odsłuchu niewtajemniczonym słuch wyłapać może z kryształem korony. Korony pieśni, dźwięków, same, te bez żadnych zdobień. Z uniosłością niską wszelką zdobić będą chórzyści, co wciąż szukają strony. Spotkanie. Ominęliśmy się, aby się spotkać i spotkaliśmy, aby ominąć. Aż w końcu na wpół przełamani. Nikt nie chciał palić mostów, więc czemu rzucono zapałki jak jakieś marne kości? Nieumiejętnością gubiliśmy cienie i asy gdzieś po kieszeniach. Zgnieciono papier, stępiono nożyce. Ostało się serce z kamienia. Na rękaw nikt już nie liczy. Papier, kamień, nożyce. Na myśl o twoich dłoniach okrywam swoje szalikiem. Oczy niebieskie całują horyzont. Papier, kamień, nożyce.
Słuchaj o miłości dopiero kiedy zamyślona. Bez dopowiedzenia. Jakoś mi tak niełatwo ująć nagromadzenie zdarzeń słodko-gorzkiej historii, sprowadzić się na ziemię z obłoków kłębiastych i łzę przegnać jakby pierwiastek. Płatek śniegu na rękawiczce i śnieg na szaliku, prawdziwy nawet. Zastygli w bezruchu, w altance jak w śnieżnej kuli. Na jeszcze jeden moment splecenia dłoni, na jeszcze jeden moment przytuleń. Na uśmiech jeszcze jeden, na kilka nut zebranych, na jeszcze jedno pożegnanie, bo ono dziś zostało dla mnie. Nagromadzenie zdarzeń, bo jak inaczej nazwać czas nieco inny, bo na pół dzielony, bez umiejętności dzielenia. I dłonie dwie, jakby na ułamek, może niewłaściwe, bez dopowiedzenia. Sen o różach. Przyśniły mi się róże, chciałabym, by na strychu. Powiedzieć by można tajemniczo, lecz one przyśniły się w śmietniku. Przyśniły mi się róże, nie wystawały z wazonu. Powiedzieć by można wtedy przytulnie, lecz one nie były w domu. Przyśniły mi się róże, dłoń ich nie trzymała, aby móc powiedzieć, jakie to kochane. Płatki nie opadły, nawet wiatr nie zawiał. Zazgrzytała jednak posrebrzana brama. Wyśniłam róże. Wciąż się powtarzam, było na nich kilka drobnych płatków śniegu. Wyśniłam kolce. Nie, nie zapomniałam. Płatki stanęły w drugim szeregu. Przyśniły mi się róże. Nie złote, nie kremowe. Żółte też nie były nie alabastrowe. Czerwone jak rubin, co się nie ośmieli. Tak dzień śnieżny iść na piechotę. Wyśniłam róże, a one w śmietniku. Nikt ich nie otulił dłoni dotykiem. Wyśniłam róże. Sen ten zapamiętam i nie zapomnę. Nawet przed świtem. No może odrobinę przesadzam, bo leżały na jego pokrywie, więc jeszcze nie do końca martwe, ale nikt mi już nie powie, że w pełni żywe. Pełnia. Wśród ludzi jest się także samotnym. Samotność. Jesiennie. Łzy nieba. Tak powiem o deszczu. Zaś o liściu rzeknę, oto syn jesieni. Kropla niech będzie zatroskaną matką, a ojcem smutne drzewo i zamknięte powieki. Siostrą niech będzie ta mała ptaszyna, co siedzi na ramieniu i główka jej się kiwa. Bratem jej maleńkim, świat widzącym dzisiaj, niech będzie mały kasztan. Jesienna to przystań, rodzina pośród wieków, gdzie pora roku to pewna dekada.
A wiek? <laughs> Jak liczyć moc wieków? Wiek dwudziesty pierwszy. Bodajże od listopada. Niebo. Uwielbiam patrzeć, jak ono się mieni i zmienia. Krótka opowieść o jeżu. Erinaceidae to ja. Nazwa nietuzinkowa, na jeszcze parę powtórzeń z pewnym przekrętem. Choć przecież nie ukradłam nic, poza pożyczką nietuzinkowego imienia na jakiś ziemski czas. Erinaceidae to ja. Oglądam każdy liść z osobna, tuptam nocą, pytają dokąd. Po dodatkowe światło z lodówki. Zachwyca mnie świat. Jest jak z pocztówki. Niektórym mój zachwyt na wyrost i za złe. No ale wiesz, na tak krótkich nóżkach ma mi prawo być wielki i piękny. Park jest moim drugim domem. Zresztą tak mi do niego blisko na jeszcze co najmniej trzy lata, bo nie jestem ślimakiem mimo wszystko. Choć z rana blisko mi do żółwia, niekiedy do barana. A tak naprawdę bliskie? Kilka drzew, jeden konar, dwa morze, jeden pień, kompleksy. Dla dobra ogółu powiedzmy te leśne nie są mi obce. Na żer wychodzę, gdy śpisz i ogółem z ukrycia, gdy liczysz owce. Dzielę myśli z sową, nieumiejętne zdania ze skowronkiem. Żeby nie było, że ględzę. Paplam bezgramatycznie. Nocny Marek! Słyszę kpiąco często. Nie, po prostu Erinaceidae. Różni mnie jedynie kiepskość pływania. Przymknę oko na szczegół, potwierdza regułę. Zapisujesz wyjątek? Błagam, mniejsze o datę. Wolę żyć w dniach, nawet na nich, że tak. Kiedyś, poniedziałek, czwartek. Cyfry mnie gubią, liczby mi wilkami z ciesiętnymi kłami. Zostawcie mnie zwyczajnie z moją skorupą. Z reguły też zwijam się w kłębek ze strachu. I drżę igłami jak kordonek. Uważaj, mogę ukłuć, gdy będę bać się niepewności i zakładać będę dla ciebie kolejne maski. Bo przecież ja zwierz pogodny, ranić mu, fochać nie wypada. A zdarza się. Każdemu się przecież zdarza. Potrafię też zwijać się bez kolców. Z innymi gatunkami nie mam łatwych początków. Zwierz intro i ekstra. Werteryczny w każdym razie. A i tak las i każdy jego mieszkaniec to niepojęty przypadek. Serio. Lubię jagody. Ich smak, to że kulkowate, są jak ja, tylko w pomniejszeniu i jakieś takie z reguły bardziej lubiane, może bardziej rozumiane.
Lubię opowieści z mchu, paproci i sterczących rękawiczek. Co do nich, ludzie czasem niechętnie się do mnie bez nich zbliżają. Muszą mieć pretekst, może jakieś pytania, że czegoś im potrzeba, może od zaraz. Kłuje ich moje niedopasowanie, nieoczywistość razi w oczy. Lepiej, gdybym była królikiem. <laughs> Większość lubi, a w razie czego pasztet. Jestem jeżem i szczerze nie lubię chodzić w szpilkach, choć potrafię. W ten sposób wypatrywał trasy płotu. Wyglądał na wariata. Może na mnie. Stokrotka. Umiem, nie umiem, nie umiem, umiem kochać. Powtarzam tak za każdym razem ze stokrotką w dłoni. Sypią się płatki na zimny marmur w zapomnienie świata. Co by mi nie wyszło pod koniec, wynik będzie prawidłowy. Niewyspana. Okryłam się kołdrą po same uszy. Nikt mnie nie słyszy, głowy nie suszy. Dorzucam trzy grosze do rozmów skarbnicy. Skarbonka rzut beretem od miejsca na ulicy. Przeszłam przez pasy na czerwonym świetle. Zielone w roztargnieniu schowałam w swetrze. Nim uszłam krawężnik, co uchodzi za stopień, łypnął na mnie policjant jakby szklanym okiem. Odbiłam się w jego obliczu, zmierzył mnie miarką wzroku. <laughs> Wlepił mi mandat za przejście w szar- szlafroku. Takie dni jak ten chce się nałożyć na twarz kąciki ust obróconej tęczy i powiedzieć, że to uśmiech. Instrukcja, aby ominąć. Chciałam się nauczyć instrukcji obsługi ludzi. Trochę mi nie wyszło. Dokręcanie śrubek. Zgubiłam gdzieś notatki spisane w pośpiechu i gubiłam się ciągle na alejach uczuć. Przeczytałam punkt pierwszy. Podrapałam się po głowie z braku zrozumienia wyrzuconych liter. To jeszcze mój język? Nieco dziwne trochę. Postanowiłam zerknąć do słownika. Utknęłam na pierwszej stronie. Niepojęte wydawnictwo, przekład niepodany, rok gdzieś zatracony, zresztą nic tu po nim. Nauczyłam się od strachu, że nie tylko w opowieściach mrozi krew w żyłach. Spojrzenia od treści chcę jak zasilanie odłączyć. Jeszcze nie zacząć, a już zakończyć. Nauczyłam się od smutku, że i on nas tworzy, gdy nieraz trudno życie ułożyć. Nauczyli mnie ludzie bycia człowiekiem. Ci niewrażliwi bycia wrażliwą, ci krzykliwi braku ciszy, a ci cisi drobnych gestów. Nauczyli mówić, gdy nikt nie słyszy. Ci mądrzy nauczyli głupoty, ci mądrzy niezbyt zalążka mądrości.
Choć ponownie zerkając do słownika, odbiegłam znacząco od całości. Ci będący psami miłości bez słów mnie nauczyli. Ci będący rybami, że nie zawsze warto mówić, co się myśli. Ci obleczeni żartem, że warto się uśmiechać, a ci smutni, że nic złego nieraz oblać się łzami. Ci wiecznie biedną, biegnący nauczyli mnie czekać, a ci, co czekają, biegnąć czasami na łeb, na szyję, wciąż się potykając o domysły. No kto to wymyślił? Lecz to, co wiem, to i tak wciąż mało. Dopiero punkt drugi w instrukcji. Gwarancja na zawsze, że będę się gubić. Rozumienie zachowań w stopniu pierwiastkowym, wciąż zakryty wzór dla X bytu ludzi. Od szczęściarzy nauczyłam się, jak łapać zazębienia, żeby na oko jakoś sprawę załatać. Ci, co odeszli w sposób wszelaki, nauczyli, że kochać niekoniecznie znaczy wracać. Świat mnie nauczył włączać światło i na łzie, i na łzie przyłapywać, jak na gorącym uczynku. Bieg przez to wszystko? Najlepszy nauczyciel, że czasem potrzebna jest chwila odpoczynku. Ci, którym strach podać dłoni, nauczyli tonąć w ramionach bez tratwy. Nie wiedzieć czemu, uczyli pokory, nie porywając się od razu na statki. Kochać mnie nauczyli ci niepozorni, trąceni pstryczkiem palca na moją drogę. Bez decybeli wielkich, w dźwiękach raczej drobnych. Podali nie świat na tacy, a promień słońca na skroni. Przyjaźni mnie nauczyli ci, co odeszli. Przyjaźni nauczyli ci, co zostali. Wszystkiego tego, co tu się nie mieści, nie wiem, czy ogarnę, ucząc się latami. Ci mili nauczyli, że to nieraz trudne być miłym w nie do końca miłym świecie, aż w końcu ci ironiczni nauczyli mnie, że po prostu dobrze być człowiekiem i nie brać aż tak wszystkiego do siebie. Czas. O rok starsi, mądrzejsi, tak przynajmniej się mówi. Doświadczeni, dojrzalsi. Definicja dla ludzi. Chcemy zatuszować bieg zdarzeń, że niby od niechcenia wieku nie podając, brniemy po brukach marzeń i niemarzeń, mając siebie lub nie mając. O dwa lata już wyżej, później trzy suną z bliska.
Może będzie jeszcze więcej tych wiosen, lecz na pewno nie trzysta. Trzecia część scenariusza kotarę chyli przed czwartą. Wiersz to może bez tytułu, nazywany mylnie bajką. Dalsze lata przychodzą, spacerują w dekadzie. A ty wsiadasz na stacji życia, choć wciąż mówisz nie jadę. Ile to już lat mija, odkąd trwa to zdziwienie. Widać czas w kapciach cioci dawanych przy wizycie. Ale jak one maleją, ja nie wiem. Tosia. Ledwo stopą dotknęła ziemi, ledwo znalazła się w sennej pościeli. Ledwo dotknął ją wiatru powiew. Ona już wie, choć wprost dziś nie powie. Okiem ruszyła. <laughs> Okiem zerknęła, ruszyła dłonią. Zdziwienie na twarzy się napisało. Głową ruszyła, dziś jest już w domu i jest radością wcale nie małą. Powieki opadły już, trochę śpiąca tym, jakże męczącym człowieka ciumkaniem. Sen odpłynęła, chwyciła za uszy. Co się jej śniło, opowie nad ranem. Kocham cię, mała.